Czy wiesz, co to jest recykling? Co zrobić z kłopotliwymi odpadami? Jaki kolor pojemnika wybrać do jakich śmieci? Nazywam się inspektor Zuk i postanowiłem zapytać o te sprawy naszych najmłodszych ekobohaterów. Czy wiecie, dlaczego i jak powinniśmy dbać o środowisko?
Żeby oddychać czystym powietrzem. A nie brud.
I żeby zwierzątka się nie zaplątały.
Najlepiej I często, i często można wybierać rower zamiast samochodu, bo samochód nam brudzi powietrze i, i się robi smog. I żeby zwierzątka się nie zaplątały i się nie pomyliły z pokarmem. Pomyliły z pokarmem. I cicho.
Zamiast reklamówek używać wielorazowe reklamówki.
Bidony zabrać zamiast butelki plastikowej.
Co to jest recykling?
Różne słowa, że będą przetworzone na, na inne rzeczy.
To jest taki znak, że można z tego zrobić, przetworzyć drugie życie. To jest przetwarzanie innych śmieci na coś nowego. I tata naprawił. Zabawkę. Naprawił klej.
Czy wiecie, co to takiego jest PSZOK?
To takie miejsce, gdzie się wyrzuca.
Jest takie miejsce, gdzie się wyrzuca To jest takie miejsce problemowe.
Miejsce, gdzie się wyrzuca odpady problemowe. Gdzie się wyrzuca odpady problemowe.
To
To miejsce, do którego się wyrzuca rzeczy problemowe.
miejsce w ogóle
Odpady problemowe. Tylko do przodu.
A co wywozimy do PSZOK-u?
Opony, lekarstwa, baterie, lekarstwa, telefon, meble. Ja już mówiłam moja meble.
Z czym kojarzy ci się ekofabryka?
Takie miejsce to przetwarzają coś.
Śmietnikami podziemnymi i z takim dużym budynkiem, gdzie się odbywają właśnie ekowylotki.
E, E, pojemnikami. I te śmieci padają pod ziemię.